Hejka kochani, z wami Gotik_Lolly_Handmade i dzisiaj nauczę was robić magiczne kółko. Zaczynamy. Mamy szydełko dla tego, znaczniczek i oczywiście, że włóczka. Jak znaleźliśmy koniec, układamy to na dwa palce, obwijamy nitką paluszki, robimy krzyżyk i tu mamy już dwie równe. Wbijamy szydełko pod pierwszą nitkę, zahaczamy drugą, przeciągamy i kochani, hop, patrzcie, zakręcamy to i potem bierzemy tą niteczkę i przeciągam w tą dziureczkę, robiąc ścisłe oczko. Wyciągamy swoje paluszki. Patrzcie, nitka nam się przekręca, tego nie może być, dlatego wyciągamy ją, żeby ona nie była pokręcona. I zaczynamy robić, kochani, półsłupki w to oczko. Mamy dwie nitki, dlatego wbijamy dwoma tymi nitkami, zahaczamy i robimy pierwszy półsłupek. Mamy. Dobrze. Pod dwie nitki bierzemy, hop, dwa półsłupki. Patrzcie, mamy już dwa. Potem mamy trzy, cztery półsłupki. Jak mówiłam, musi być sześć, pięć i, kochani, sześć półsłupków. Dobra, mamy, ale co dalej? Troszeczkę tak wyciągamy tą włóczkę, żeby to oczko powiększyć, żeby to się nam szybko nie rozplątało. Odkładamy szydełko, wstawiamy w pierwszy półsłupek ten warkoczyk, który widzicie, znacznik. Widzicie? Wbijamy jak szydełko pod dwa warkoczyki. Zaciskamy znacznik i cóż, idziemy dalej. Bierzemy ten wolny kraj, który nam wisi. Trzymamy ostrożnie paluszkami łatwo za koniec naszej pracy i ciągniemy. Popatrzcie, jak to się ładnie, przypięknie i lekko się ściąga. Popatrzcie, hop, i mamy takie coś. Dobra, jak zacząć rządek numer dwa? Wbijamy z powrotem w to oczko szydełko i ciągniemy ta nić, która jest z motka, żeby już zrobić normalne oczko.
Tą krótką już nie potrzebujemy, ona będzie w środku pracy. Mamy, zaczynamy drugi rządek od tego znacznika, że zaczynamy z tego momentu pracę, idziemy w kółko i tu musimy skończyć. Znacznik to jest pierwszy półsłupek rządku. Ściągamy znacznik i wbijam szydełko pod te dwa, pod ten warkoczyk, pod te dwie części. Wbiłam. Zahaczamy jak zawsze, wyciągamy, przeciągamy. Ale kochani, jeżeli będziemy robić dalej po prostu półsłupki, to nam nic nie wyjdzie. Dlatego wstawiamy znacznik w ten półsłupek, który przed chwilą zrobiliśmy. Zaciskamy go. Żeby zwiększyć pracę, to jeszcze raz w ten sam warkoczyk, z tego miejsca, z którego robiliśmy, robimy drugi półsłupek. Wbijamy tam, gdzie robiliśmy to. Jeszcze raz przeciągamy i robimy drugi półsłupek. To nazywa się zwiększenie. To znaczy, że mamy dwa półsłupki z jednego półsłupka. I tak musimy zrobić sześć razy, ponieważ mieliśmy sześć półsłupków. Znaczy, że mamy drugie, wbijamy pod dwa, przeciągamy i przeciągamy, żeby zrobić półsłupek. W tą samą dziureczkę wbijamy, zahaczamy i robimy drugi półsłupek. Patrzcie, w każdym półsłupku jest dwa półsłupki. Idziemy dalej. Trzecie, też dwa. Raz, dwa. Dalej idziemy. Jeszcze w czwarty dwa. W piąty dwa. Jak widzicie, przed znacznikiem został nam ostatni półsłupek. No to znaczy, że szydełkujemy w ostatni półsłupek dwa półsłupki. Robimy ostatnie zwiększenie. Dobrze, kolejny rządek robimy inaczej. Odpinamy znacznik, wyciągamy i już w tą część wbijamy jeden półsłupek.
Patrzcie, jeden. Wstawiamy w niego znacznik. Nie zapominamy o znacznikach, inaczej będzie problem, nie będzie kółko symetryczne. Jeden. A w drugi półsłupek tego zwiększenia, widzicie, to jest pierwszy, w niego poszło jeden. A w drugi półsłupek tego zwiększenia, w to oczko, wbijamy zwiększenie, znaczy w jedno oczko pod jeden łańcuszek wbijamy, kochani, dwa półsłupki, ale za mocno to zrobiłam. Znaczy, że wbijamy dwa półsłupki, zrobimy zwiększenie. Pierwszy półsłupek i drugi, kochani, półsłupek. I tak robimy do końca rządka. Znaczy mamy zwiększenie, w pierwszy półsłupek od zwiększenia wbijamy jeden półsłupek, w drugi wbijamy dwa półsłupki. Raz, dwa. Dalej mamy z powrotem zwiększenie. Pierwszy półsłupek zbija, wbijamy półsłupek bez zwiększenia, w drugi wbijamy zwiększenie. I tak do samego końca. Skończyliśmy trzeci rządek. Rządki widać. Widzicie to pierwsze kółko, drugie kółko, trzecie kółko. Żeby zrobić czwarty rządek, ściągamy znacznik, wbijamy szydełko, robimy jeden półsłupek, drugi półsłupek, odpinamy znacznik i robimy już czwarty rządek. Jak widzimy, mamy raz, dwa półsłupki i zwiększenie. To znaczy, że robimy raz półsłupek, wstawiamy znacznik i robimy dalej. Robimy drugi półsłupek, robimy zwiększenie. Znaczy, że każdy rządek zwiększamy o jeden półsłupek. Że jeżeli robimy raz, dwa, w trzy, w czwartym rządku dwa półsłupki zwiększenie, to w piątym rządku będzie trzy półsłupki zwiększenie. Po prostu, żeby zwiększenie było w zwiększeniu. Zwiększenie zrobiliśmy, liczymy. Raz półsłupek, Dwa półsłupek. I widzimy tu zwiększenie, znaczy, że w zwiększenie robimy, kochani, kolejne zwiększenie, żeby to było równiutko. I tak robimy do końca rządku. Kochani, przy-, przypominam, że zwiększeń musi być sześć. Jeżeli na początku w magiczne kółko wbiliśmy sześć półsłupków, znaczy, że zwiększeń musi być sześć. I żadnym czynem inaczej, tylko sześć. Jeżeli sześć, to sześć. Dobra. I tak robimy dwa półsłupki, zwiększenie, dwa półsłupki, zwiększenie, dwa półsłupki, zwiększenie. Dobrze. I tak do końca rządku. Jeszcze znaczy jeden, drugi i zwiększenie, kochani. Hop. Wbijamy. Jeżeli wypadło na szydełko, nic strasznego, po prostu wbijamy i szydełkujemy dalej. I patrzcie, jakie przepiękne, magiczne kółko nam wyszło. Jeżeli tu macie jakąś dziureczkę, przewracamy pracę i po prostu ciągniemy za tą nitkę, żeby to się bardziej, mocniej ściągnęło. Patrzcie, żadnej dziureczki już nie ma. Patrzcie, jakie ładne, przepiękne, magiczne kółko otrzymaliśmy. I tak oczywiście, że można zwiększać tysiąc razy i tak dalej. Kochani, jeżeli patrzymy na pracę, strona prawa i to jest strona lewa. Zawsze w pluszaczkach i nie tylko w pluszaczkach, strowa, strona prawa jest główna. To ta strona, którą my widzimy. Ta jest w środku pluszaka, ją nie widać, ona nie jest taka piękna jak ta. No i właśnie takie magiczne kółko mamy. Dziękuję wszystkim, zapraszam do obserwacji mojego Instagrama Gotik_Lolly_Handmade, YouTube'a Gotik_Lolly_Handmade i oczywiście, że TikToka Gotik_Lolly_Handmade. Do zobaczenia w następnych wideo i życzę wszystkim miłego dnia. Pa, pa!